Zima jest dla mnie wyjątkową porą roku. Jednak kiedy przychodzi marzec, a wraz z nim pierwsze cieplejsze dni, z niecierpliwością czekam na nadejście wiosny. Powietrze wtedy staje się przepełnione ptasim śpiewem, a ja jestem przeszczęśliwy, że mogę ponownie towarzyszyć w tym pięknym przyrodniczym spektaklu.
Niestety, ale po kolejnej przerwie Odra nie przywitała mnie zbyt dobrze. Walczę ponad trzy godziny i nie widzę tutaj większego sensu. Dzisiaj jest poniedziałek. Jutro ma być załamanie pogody. Prawdopodobnie klenie z zimowych miejscówek ustawiły się na napływach. Dlatego w klatkach jest taka lipa. Są same małe rybki. No dzisiaj też kompletnie tego dnia nie czuć. Wiem, że wczoraj i przedwczoraj ryby wyjeżdżały. Ja wczoraj byłem ze swoją żoną Patrycją na niewielkiej rzece, która jest nieopodal. Udało się złowić fajną kluskę, taką z czterdzieści siedem centymetrów, pięknie ubarwiony. Ale tutaj dzisiaj, nie wiem, nie śmierdzi mi kompletnie ten dzień rybą. Będę się zwijał, nic na siłę. Feedery pomału trzeba będzie chować do piwnicy. I uciekam na tą rzeczkę, gdzie byłem wczoraj z Patrycją i spróbuję tam połowić na przepływankę. Wczoraj rzucałem tam chleb, nie było zbiórek. One jeszcze za bardzo nie chcą wychodzić do powierzchni. Złowiłem go na miąższ, troszeczkę niżej, tak na metrze, tam jest gdzieś półtora metra gruntu, ja łowiłem gdzieś tak na, na metrze, miałem grunt ustawiony. Jedno branie, ale niedługo byliśmy, jakąś godzinkę. Mam nadzieję, że wiatr tylko mi pozwoli na wędkowanie tam, bo jest tam otwarta przestrzeń, jest łąka, tutaj jestem osłonięty, jest pięknie, naprawdę chciałbym tutaj zostać, no ale też jestem spragniony holu.
A tutaj no nic się nie dzieje. Tak jak mówiłem, te klenie są pewnie na napływach. No i trzeba będzie niedługo odpalić spinningi, przygotować się na majówkę. Mam nadzieję tylko, że w końcu będę miał więcej czasu.
Przyszedł kwiecień, a wraz z nim spore ochłodzenie i silny wiatr. Łowienie w tym miesiącu nie należy do najłatwiejszych. Gwałtowne spadki temperatur nie sprzyjają dobrym braniom. Mimo to i tak próbowałem swoich sił.
Słuchajcie, zlokalizowałem klenie, ale strasznie ciężko się dzisiaj łowi. Z tego względu, że mam wiatr pod nurt. Przekichane. Strasznie przekichane. Spławik staje, z centerpina nie chcę wybierać. Dołożyłem ołowiu. Teraz na chwilę trochę się uspokoiło. Teraz tu płynie chlebek. A zbiórki były, no nie chcę tam podchodzić. Spróbujemy na miąższ, nie z powierzchni, bo z powierzchni to będzie płynąć i płynąć. Nastawiłem się dzisiaj na przepływankę, ale no zobaczcie, wiatr mam w twarz, tu jest nurt, nie da się tak łowić, dlatego postanowiłem, że spróbuję łowić na takiej rzeczce małej, na feedera. Zawsze chciałem to zrobić, nie miałem nigdy przekonania. Dzisiaj zmusiła mnie do tego sytuacja. No i zobaczcie, na szybkości zmontowałem. Dobrze, że miałem koszyczki w aucie. Tutaj jest mała rzeczka, ryby się płoszą. W momencie, kiedy rzucam koszyczek czy ciężarek, ryba na pewno się spłoszy. Tu mam chleb tostowy, lekko namoczony. Jeżeli ten chleb tostowy zacznie pracować w wodzie, to chciałem, żeby tego klenia, który się wystraszył, zwabił mi go z powrotem. Ale klamot jest. Jasny gwint. Silna ryba. Delikatnie pukał.
O, ale klamot! <laughs> Jak ja to kocham, ale jest przeogromny! Jest! <laughs> Jest! Mamy go! I czy warto łowić na feeder na tak małej rzeczce? Jak widać, warto. Dzisiaj chwilka nad wodą. Sytuacja po prostu zmusiła mnie do takiego wędkowania, ale w tamtym roku myślałem, żeby tu przyjechać, tak wędkować, ale nie miałem przekonania. Myślałem, że te ryby będą się płoszyć i jak widać niesłusznie. Warto czasami pozbyć się tych takich negatywnych myśli, eksperymentować nad tą wodą, nie trzymać się schematów i jak widać to przynosi rezultaty. Na dzisiaj to wszystko. Ja już będę uciekał do domku. Trzymajcie się. Cześć.